Alleluja, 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 Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka. Po upływie szabatu Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba i Salome nakupiły wonności, żeby pójść namaścić Jezusa. Wczesnym rankiem, w pierwszy dzień tygodnia, przyszły do grobu, gdy słońce wzeszło. A mówiły między sobą: kto nam odsunie kamień od wejścia do grobu? Gdy jednak spojrzały, zauważyły, że kamień był już odsunięty, a był bardzo duży. Weszły więc do grobu i ujrzały młodzieńca siedzącego po prawej stronie, ubranego w białą szatę, i bardzo się przestraszyły. Lecz on rzekł do nich: nie bójcie się. Szukacie Jezusa z Nazaretu, ukrzyżowanego, powstał, nie ma go tu. Oto miejsce, gdzie go złożyli. Lecz idźcie, powiedzcie jego uczniom i Piotrowi. Idzie przed wami do Galilei, tam go ujrzycie, jak wam powiedział. One wyszły i uciekły od grobu, ogarnęło je bowiem zdumienie i przestrach. Nikomu też nic nie oznajmiły, bo się bały. Oto słowo Pańskie. Alleluja! Piękne słowo daje nam Pan także na tę dzisiejszą Wielką Noc. I pomyślałem sobie, wiecie, tak, bracia i siostry, ponieważ to już mówiłem, to jest trzydzieste Triduum Paschalne.
A za rok trzydzieści lat Galilei. Wow! Nic wam to nie mówi? Triduum Paschy przygotowało nasze zaistnienie trzydzieści lat temu. I to słowo z Ewangelii Marka jest właśnie tym, które dało nam imię. Idźcie do Galilei, tam mnie zobaczycie. Zobaczycie mnie, gdy pójdziecie do Galilei, gdy się ruszycie z miejsca. To mówi anioł do przestraszonych kobiet, które rzeczywiście takimi były. Bo popatrzmy, kiedy one tam szły, to miały taką, taki mały refrenik. Pamiętacie to za refrenik miały ze sobą?
Kto nam odsunie kamień?
Kto ma odsunie kamień? Kto nam odsunie kamień? Kto ma, kto nam odsunie kamień? I tak wszystkie trzy nawzajem, jedna, jedna za drugą. A ile razy, czy ile razy może ktoś mówi, nie, nie wyjdzie, nie wyjdzie, nie da się, nie da się, nie mam siły, nie mam czasu, nie mam pieniędzy, nie wyjdzie, nie wyjdzie, nie wyjdzie. Co to za słowa beznadziei? One właśnie takie były. Nie miały nadziei. I dlatego szły. Dlatego szły do grobu. Nie szukały nadziei. Wszystko zaskoczyło ich. I taki jest Pan zmartwychwstały. Taki jest żyjący na wieki, że On zaskakuje. Ale ty i ja nie jesteśmy już jak te niewiasty, które nie wiedziały, że On zmartwychwstanie. One nie miały tego, a jednak przyjęły to słowo, choć z drugiej strony słyszymy, że nikomu nie powiedziały, bo, bo się bały. Bo się bały. Czego? Że ktoś, że się ich, że ktoś nie przyjmie tego, że uczniowie nie ruszą się z miejsca, że powiedzą, wymyśliły sobie o świcie, chyba źle spały, albo co? Albo przyśniło im się. Ale ty i ja trzeba byśmy umieli iść do Galilei, żeby głosić. Kiedy myślę nad tym Triduum Paschy, które my w też we wspólnocie Galilea przeżywamy w takim szczególnym roku, by słuchać słowa i by ono zmieniało nasze życie, to dlatego daliśmy takie tytuły, tak? Słowo rodzi.
Bo przez słowo zostaliśmy zrodzeni. I jeżeli w czwartek mówiliśmy, jakie słowo cię mogło zrodzić, jeśli, jeśli cię nie obmyję, nie będziesz miał udziału ze mną. A on mówi, Panie całego. Tak. A w ten piątek, kiedy mówi się, że słowo rodzi do wiary, list do Hebrajczyków mówi tak, trwajmy mocno w wyznawaniu wiary. Trwajmy mocno. Słowo daje taką moc. Może taką, jak napisał święty Paweł, co mnie w tym roku to słowo bardzo jakoś niesie, które brzmi tak: bo umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. To jest słowo wiary, ale to słowo, które rodzi miłość, rodzi wiarę, prowadzi do tego, by rodziła się nadzieja, która nie jest tylko czymś przejściowym, nadzieją jednego wieczoru, jednej chwili, ale to jest nadzieja, która staje się tak naprawdę stałą rzeczywistością, wypływającą z tej wielkiej nocy. Potrzeba nam takiego słowa, które nas obudzi w nadziei. Może tak jak czytaliśmy tych osiem czytań, a Ewangelia jest dziewiąta, to przypomnijmy sobie te słowa nadziei. Pierwsze słowo to Bóg stwarza wszystko. Duch unosi się nad wodami, a Bóg stwarzając wszystko mówi, to jest bardzo dobre. Tak Bóg patrzy na ciebie. Nie tak jak inni patrzą na ciebie. Nie tak jak ty patrzysz na siebie. Ale on mówi, jesteś bardzo dobry. Wszystko, co Bóg stworzył, jest bardzo dobre. Ty jesteś bardzo dobry. Bardzo dobry. Powiedz to drugiej osobie. To jest słowo nadziei. Ty jesteś bardzo dobry. Słyszysz, Bartek? Jesteś świetny. Jesteś świetny. Bardzo dobry. To jest słowo nadziei. A to drugie słowo to jest to Abrahama. Będę ci błogosławił. Będę ci błogosławił. Dlaczego? Bo poddałeś się mojemu słowu. Bo Abraham zaufał. Ty także, kiedy ufasz, to wiedz jedno, że Pan ci będzie błogosławił, a przez ciebie będzie błogosławił i wszystkich ludzi dookoła. To jest słowo nadziei. Nie jesteś beznadziejny, beznadziejna. Przez ciebie Bóg chce rozlewać błogosławieństwo dla każdej jednej osoby.
I choćbyś był nie wiem w jakiej niewoli, jak Izrael w Egipcie, to Bóg nie zapomniał o tobie. Choćbyś dzisiaj cierpiał nie wiem jak, izolację, tak, z powodu kowida, albo jeszcze innych nieszczęść i myślisz, jestem jak w Egipcie. Moje życie nie ma sensu. To ja chcę ci powiedzieć, że jest nadzieja. Bóg nie zapomina o swoich ludziach. Tak jak nie zapomniał o Izraelu. On go po prostu wyprowadził. I to jest ta łaska. Wybawił Pan Izraelitów i dlatego śpiewali. Tak jak myśmy zaraz śpiewali tę pieśń Izraela wychodzącego z Egiptu, przechodzącego przez morze suchą nogą. Ale to jest obraz chrztu, bracia i siostry. Chrztu, który... Znasz datę? Swoją? Datę swojego chrztu? Znasz? Znasz? To trzeba poznać tą datę. Tak jak Izrael znał datę, kiedy Pan wyprowadził ich z Egiptu. To każdy chrzest jest momentem wyprowadzenia z Egiptu. A przez to, że wspominasz, tak jak tej nocy, to, co Pan uczynił, to ta łaska chrztu, która jest w tobie, ona cię odnawia. Ona cię odradza. Dlaczego? Bo Pan przechodzi. To jest ta nadzieja, którą my mamy. Dlatego wierzący, ochrzczony, jakkolwiek małe dziecko ochrzczone, tak? To jednak dochodzimy do tej świadomości, co Bóg nam dał. Jeśli więc jesteś ochrzczony, a tej nocy, za chwilę, będzie możliwość odnowienia łaski chrztu, to proś Pana, aby może cię wyrwał z jakiejś niewoli, albo żeby rozlał nowe błogosławieństwo na twoje życie, albo żeby cię stworzył na nowo, bo On ma taką moc. I to jest ta nadzieja. Nadzieja w Chrystusie, bo większa jest łaska zbawienia, odkupienia, niż tylko łaska stworzenia, jak to słyszeliśmy podczas jednej z modlitw. To jest większa łaska. I dlatego przyjmij te słowa Izajasza, kiedy mówi: nie lękaj się, słyszałeś to, bo małżonkiem twoim ci jest Pan. Nie lękaj się, nie bój się, nie bądź zatrwożony, nie bądź zatrwożona. Twoja nadzieja oparta jest na słowie Boga, a Bóg jest wierny. Nawet gdy naród był niewierny i poszedł do, do niewoli, to Bóg był wierny. I dlatego też Mówi tak, jak słyszeliśmy, że każde słowo, które od Niego pochodzi, nie wraca bezowocnie. To jest ta wierność, to jest ta nadzieja, że On zawsze chce, by twoje życie było owocne. I On tak długo będzie ślał nieraz to samo słowo, to samo słowo, aby cię obudzić, aby cię, może na nowo podnieść, bo taki On jest. Tak jak słyszymy, słyszeliśmy dalej w Ezechielu, kiedy mówi tak: zbiorę was pośród ludów, dam wam nowe przymierze. Oni wszystko rozwalili. Byli totalnie niewierni. Ale to jest ta, ta nadzieja, że to Bóg daje wierność. Daje nowe serce i nowego ducha. Potrzebujesz tego, by być człowiekiem nadziei, to znaczy, by przestać być człowiekiem bez nadziei. Narzekania, nic się nie chce, nic nie wyjdzie, nic nie wyjdzie, kamień jest za duży, kto nam go odsunie, kto rozwiąże mój problem. Proś Pana tej właśnie nocy, aby On poruszył twoje serce, aby wlał nowego ducha, ducha zmartwychwstania, który sprawia, że tobie się chce, tobie się chce żyć. Bo czerpiesz mądrość, tak jak dzisiaj czytaliśmy, mądrość od samego Boga. On jest twoim Bogiem. To jest mądrość, którą czerpiemy ze Słowa Boga. I dlatego każde słowo będzie rodzić w tobie nadzieję. Począwszy od tej świętej nocy, jesteś z Nim złączony w jedno. Żyjesz dla Boga, tak jak słyszeliśmy z listu do Rzymian. Nie żyjesz tylko dla siebie. Bo jeżeli będziesz skupiony tylko na sobie, jestem przekonany, że stracisz nadzieję. Jeśli tylko ty sam, twoje życie, twoje studia, twoja robota, twoja rodzinka, twoja jakaś mała przestrzeń, nawet w Galilei będziesz, tylko twój domek zmartwychwstania, tylko twoja winniczka, tak, jakaś tam, a, a później dalej są klapki. To nie, to nie jest ten kierunek. Tak naprawdę Bóg nas zdradza do nadziei, z którą trzeba nam iść. Nie można siedzieć. Bo tam, gdzie się siedzi, leży, to co? Czy są to przejawy depresji, proszę Pani? Znających się lepiej na tym? Z psychologii? Tak? Czy z życia czasami? Ale je, Pan mówi tak, idźcie, idźcie.
Te kobiety ruszyły, pomyślcie, ruszyły, chociaż nie były jeszcze w stanie nadziei, w znaczeniu, rozumieniu takim, że On zmartwychwstał. One szły, bo niosło je miłość do Niego. I papież Franciszek w Ewangelii Gaudium mówi tak, że ewangelizację podejmują ci po pierwsze, bo doświadczyli, że Pan ich kocha. I dlatego nie mogę nie ewangelizować, nie mogę się nie ruszyć z miejsca, bo to miłość mnie przyzywa. Więc jeżeli jeszcze nie żyjesz zmartwychwstaniem, tylko biadoleniem, to niech cię miłość Pana przyciągnie. Daj się przyciągnąć temu słowu pierwszemu, które On mówi: ukochałem ciebie. Bo góry mogą się poruszyć, pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od ciebie, mówi Pan, który ma litość nad tobą. Tak jak dzisiaj słyszeliśmy te słowa. Miłość Pana jest niezmienna, nieodwołalna i ona może cię wyciągnąć z każdej trudnej sytuacji, także z tego lęku, bo mamy taką sytuację covidową. Nie chodzi o to, by, by to zbanalizować, ale nie dać się tak zamknąć, tak przytłoczyć tym kamieniem, nie tylko grobowym, ale kamieniem lęków różnych, a nawet kamieniem śmierci. Nie daj się przytłoczyć. Dzisiaj zrozum jedno, tak jak te kobiety. Szły i mówiły co? Kto nam odsunie? Halo, halo, halo kobiety.
Kto nam odsunie kamień?
No one mówiły tak, nie z takim entuzjazmem jak wy teraz, tylko jak? Kto nam odsunie? No kto? Jest, po, pogadajcie tak między sobą. Kto, no kto? No kto nam odsunie? No kto nam odsunie? Kto nam odsunie? I one naraz zobaczyły, że wszystko jest odsunięte. Więc tym bardziej miej taką nadzieję, która wynika z ufności w Pana Zmartwychwstałego. Że to On jest tym, który odsuwa wszelki kamień.
Amen.
On odsuwa wszelką beznadzieję. On odsuwa tak, że rodzi się nowa perspektywa. Kobiety weszły tam, gdzie tylko zmarłych się kładzie. A one zobaczyły żywego anioła. I jeszcze słowa, nie ma go tu! Zmartwychwstał! To jest słowo, które potrzeba nam tej nocy przyjąć z całą siłą i z całą mocą. Bo tylko wówczas Gdy je przyjmiesz, to weźmiesz na serio te słowa. Idźcie do moich uczniów i powiedzcie. Tak? Idźcie. Pan zmartwychwstał. Uprzedza was. Idźcie do Galilei, tam mnie zobaczycie. To jest postawa człowieka zmartwychwstałego. Zmartwychwstanki, zmartwychwstańca, świeckiego czy duchownego, tak? Galilejczyka, Galilejki, bo on idzie przed nami. Jeżeli ty siedzisz w miejscu, to nigdy nie doświadczysz, że wszedłeś do Galilei. A jeżeli mówisz, że już wszedłeś, bo już masz swoje lecie, to ja ci mówię, idź dalej. Nie wycofuj się, ale idź dalej po to, by inni mogli go zobaczyć w Galilei, którą ty tworzysz, którą ty przeżywasz. Galilea to jest przestrzeń, w którym żyje Pan zmartwychwstały. Ten, który rzeczywiście nadaje sens życiu wszystkiemu. To słowo pokazuje nam, że każdy z nas, jeśli tak możemy powiedzieć, Galilejczyk, zmartwychwstaniec, zmartwychwstanka, to są ludzie w drodze. W ciągłej drodze, w ciągłej przygodzie z Panem. Alleluja! To, co mamy dzisiaj, to jeszcze nie to samo. Niektórzy nie czasem mówią, o, jak wszedłem do, do tej Galilei, to ona dzisiaj jest inna. Ja mówię, chwała Panu! Chwała Panu! A jaka będzie za rok? Alleluja! Tak! Dlaczego? Bo Pan idzie przed nami. On wszystko przygotowuje. I potrzebujemy takiego słowa, które rodzi nadzieję. Tak jak tu napisaliśmy sobie. Słowo rodzi nadzieję, a nadzieją jest Jezus, który nas uprzedza we wszystkim i zmienia nasze życie. To jest to, co powiedział papież Franciszek w Ewangelii Gaudium, byśmy wyszli na peryferię. Czyli tam, gdzie nigdy nie dotarliśmy, gdzie nigdy nie byliśmy. To jest tak, że to idźcie do Galilei. Idźcie. Nie mówcie już dosyć. Dosyć w grobie. W grobie. Ale w życiu dalej. Pan cię uprzedza. On jest przed tobą. Pomyśl sobie, gdzie jesteś. Pomyśl sobie, o czym marzysz. A o czym marzy Jezus?
A o czym marzy Jezus dla twojego życia? Czy już to wiesz? Czy już to wiesz? Warto nie tylko myśleć, co ja tam marzę, a rodzice, co tam marzą przy tych swoich dzieciach, co tam będzie. Ale warto, kiedy myślimy, słowo rodzi nadzieję, to zrozumieć, jakie marzenie ma Pan. Gdzie On idzie? Gdzie On idzie przede mną? Gdzie On idzie przed Twoim dzieckiem? Gdzie On idzie przed Twoją młodością? Gdzie On idzie przed Wami, małżeństwem, jednym, drugim, trzecim i tak dalej. Gdzie On idzie przede mną jako zakonnikiem, zmartwychwstańcem, pasterzem Galilei? Gdzie idziesz, Panie? Tam ja chcę iść. Bo to jest sens bycia Galilejczykiem. To jest sens bycia człowiekiem nadziei. To jest sens być człowiekiem, który żyje zmartwychwstaniem. Taki jest sens. Amen. Amen. I niech tak będzie.